Fura jest opancerzona, takie ma szyby. Takie grube. A z tyłu miejsce na obstawę.
Uh, Mister Lucas, welcome to Somalia, Mogadiszu, the, at the Lido Beach. Uh, Somalia nowadays is a tourist destination. We hosted over six hundred uh, travelers all over the world. The most travelers is uh, Americans, U S A, from U S A. The second one right now is Poland, but, but before it's, uh, Germany is second. So welcome to Mogadiszu, Somalia. We are very happy to wel- welcome you.
To well, tell, tell us uh, how, uh, how long is the beach?
Oh, oh my God. Uh, Somalia is called the longest coastline in Africa, three thousand three hundred three kilometers. So, nice.
Słyszycie, trzy tysiące trzysta kilometrów plaży, słuchajcie. No nie wszędzie wygląda tak jak tu. Tu jest po prostu bajecznie. No powiem wam, robi wrażenie, robi robotę to miejsce. Bardzo mi się podoba. Ulice Mogadiszu, taki spacerek. Można się przespacerować, tak to wygląda. Tak wygląda markecik. Jest ochrona na wejściu.
Ciasteczka. Kawki się można napić. Taki lepszy market w Mogadiszu. Nawet nie wiem, czy nie jedyny taki dla bogatych ludzi, którzy też tu są. Jedziemy przez miasteczko, właściwie wioskę Eyl, znana z tego, że tu była bardzo duża baza piratów. No takiego jest tu na parę osób z obstawą. No i chcemy wejść na, tak to wygląda z bliska. Chcemy wejść na górę i zobaczyć wschód słońca. Od rana już muazy, muazin śpiewał, wzywał wszystkich do modlitwy. Godzina przed szóstą, już wioska cała wstała. Wioska Eyl, znana z tego, że stąd było organizowane najwięcej wypraw piratów. Tak to wygląda. Wpływali do tego kanału tymi swoimi motorówkami i ruszali do porwania statków. No raczej bez ochrony się tu nie da poruszać. Policyjnej. Szkoła w miasteczku, wiosce Eyl. Nauczyciel. No wszędzie z ochroną się tu o, piszą wersety z Koranu. Tak wygląda szkoła. Cmentarz muzułmański. To wygląda. Market z kozami. To jest bardzo popularne stworzonko. Koza ma to do siebie, że się żywi wszystkim. Butelką plastikową, reklamówką, więc generalnie wszędzie się wyżywi. No, tak to wygląda.
Lotnisko w prowincji Puntland no generalnie wygląda tak. Samolotu brak. Coś ma podobno przylecieć. Tak wygląda poczekalnia. No, udało się, samolot przyleciał. Tak wygląda lotnisko w Puntlandzie. To jest takie e, w sumie państwo, nie państwo, część Somalii, która to tak jak Somaliland, e, chce się odłączyć od Somalii, ma już swoją, e, swoją armię, swoją policję, swojego prezydenta, mimo że oficjalnie są częścią Somalii, ale rząd Somalii nie ma po prostu e, takiej władzy, takiej siły, żeby ten rejon sobie podporządkować. No i mają swoje lotnisko. Wygląda tak. No. Kurwa, dziewczyny nie lubią być filmowane bez masek.
Tak wygląda wjazd do hotelu. Jest jedna bramka. Uwaga! Stoi uzbrojony ochroniarz. Drugi, druga bramka. Tu jest hotel. No i tu jest bramka numer trzy. Jest sprawdzany bagażnik za każdym razem. No i jesteśmy pod hotelem. Żeby wjechać trzy, trzy bramki security. Postanowiłem spróbować miejscowy kat. Nigdy tego nie jadłem. Podobno, znaczy bardzo dużo to osób żuje to. To troszeczkę pobudza, jak różnego rodzaju tego typu używki. Powiem wam potem, jak to działa. Czy bardzo mi wystrzeliło, czy nie. Żuje się same korzenie, bez, bez tych liści. Z nich można herbatę zrobić. Lotnisko w Mogadiszu.
Qurac maan kusiiya sambuus malawax sabaayad.
One.
Yes, good. Waa fiicanahay.
How are you?
Alhamdulillah.
I have again Polish złoty. You want?
You have gun?
Yes.
No, no, no.
<laughs> No.
No, teraz będę leciał do Kismaju. Kismaju to jest taka miasto w prowincji Jubaland. Kismaju jest, że tak powiem, no tak, pół na pół bezpiecznym miasteczkiem, ale wokoło już w promieniu osiemdziesięciu kilometrów cała prowincja jest, jak to się mówi, opanowana przez Al-Shabaab. A. Lotnisko w prowincji Jubaland, miejscowość Kismaju. Jest cała prowincja jest opanowana przez Al-Shabaab wszędzie wokoło. Tylko miasto jest plus minus kontrolowane przez rząd.
Hi.
Hi.
Good.
Tak wygląda hotelik. Hotel Mekka się nazywa. Czas na piknik. Piknik obowiązkowo musi być z obstawą ośmiu, ośmiu wojaków. No. Udało się przypłynąć. To jest takie miejsce we wschodniej Afryce, gdzie rzeka z Oceanem Indyjskim się schodzi i mamy takie dwa kolorki. Przez miasto chodzi się tak. Tak wygląda Kis- centrum Kismaju. No i trzeba chodzić po prostu z lekką obstawą.
To jest wejście do hotelu. Tak to wygląda. Hotel. Tak się wchodzi. Piękny ogród. No i, no i tu jest dalsza część. Druga linia obrony. No, tak to wygląda. No i tu już nie chcę kręcić. Tak wygląda szkoła w Kismaju. Polonia.
Lewandowski.
Lewandowski. Polonia, Lewandowski, football player, you know? Oh, my country, my country. Ro no, no, no. Lewandowski, Lewandowski. <laughs> Ronaldo. Milik, you know Milik? Good, Milik is good. Salam. You know Lewandowski, football player? Lewandowski? From my country, from my country, Lewandowski.
Amerykańska, międzynarodowa Unii Afrykańskiej, zielona strefa. To jest najbezpieczniejszy teren w Mogadiszu, bo tu są bazy wszystkich, że tak powiem, wojsk, które pomagają w Somalii.
Incoming, incoming, incoming. All clear. Emergency terminated. Resume operations or initiate recovery. Repeat. All clear.
Bazar z tego filmu Helikopter w ogniu. Na tych ulicach się to działo.
Okay. Quick, quick.
Miejscowa plaża. Tak wygląda.